Teraz trochę inny temat, a mianowicie czołówki do prac e, <laughs> przy samochodzie i, e, i ten, i na ryby. E, ta czołówka ma pięć lat, ta ma cztery, a ta jest od grudnia ze mną. Teraz tak, e, jedna z najfajniejszych, e, najmocniejsza z nich jest ta. Ona jest na baterię. E, Ta, ta, ta jest na baterię, te jeden osiem sześć pięć zero, to są trzy tysiące czterysta razy dwa i ja tak zauważyłem, ona ma kilka trybów świecenia, zaraz pokażę jakie. E, on, no już trochę przeszła ta czołówka. E, ta też jest na baterię. Ta akurat ma Boruta baterię, czyli z tej <laughs> pozamieniane. No i ta jest, e, to jest z Decathlona, e, czołówka ładowana na U S B i z tym jest właśnie fajna. Teraz tak, najlepsza, najmocniejsza z nich jest ta. E, ona ma kilka trybów świecenia, więc ja może pokażę, jak to wygląda po ciemku. E, może najpierw pokażę, jak ona w-, tu, tu brakuje szkiełka w ogóle, bo mówię, to jest już wiekowa. O, czyli ma tak, przednia lampa świeci, tylko boczne, że mocna jest, nie? I to jest tryb taki czwarty, e, którego nie używam. E, ta ma taki tryb, e, lżejszy, e, też ma trzy tryby w sumie, tak? I tam ma cz-, i tam ma cztery tryby. E, ma cz-, taki czerwony, e, no nie wiem co to jest. <laughs> E, pierwszy tryb, drugi tryb, trzeci tryb. O, i tutaj trzeba minusem wracać, nie? Kupiłem ją, bo mi się spodobała właśnie z tego, że jest ładowana na U S B. I teraz tak, to jest Decathlon H L pięćset U S B trzysta lum-, trzysta lumenów. Dobra, pokażę Wam, jak one świecą na tym, na drzwiach tutaj po ciemku. Będzie ciemno. E, pierwsze włączymy tą U S B. O, pierwszy tryb, drugi tryb, trzeci tryb i czwarty tryb. Heh. No, nie, nie najgorzej. E, no, tutaj mam te, e, akurat do czyszczenia hamulców. I wracamy. Dobra. Chwilę ciemno i teraz druga latarka. No ta to jest ma-, masakra. Drugi tryb. O, i to jest ten najmocniejszy. Mm, ona może tak z bliska to, bo tamta ma do sześćdziesięciu pięciu metrów. Ja tą świeciłem do stu metrów i było widać drzewa normalnie wszystko, nie? E, na rybach szczególnie. No i czwarty tryb. I ta według mnie najgorsza, ale taka awaryjna.
O. Tylko że ona ma jeszcze fajną rzecz, bo ma y, tutaj taką soczewkę i ją można o, rozszerzyć i skoncentrować światło. Ciężko jedną ręką. E, nie pokażę tego chyba. Musiałem odłożyć kamerę. O, można jeszcze nią sk- o, skoncentrować w taki kwadracik jakby. Czyli tak i tak. No, tak więc według mnie najlepsza czołówka ta pierwsza, ta U S B, ładowana z U S B. Bo właśnie ładowana jest z U S B, aczkolwiek naprawdę ta, ta Boruta, ja za nią zapłaciłem pięćdziesiąt złotych. Naprawdę mam już z pięć lat, ile ona robót ze mną wykonała, to jest dramat. Baterie trzymają, te trzy tysiące czterysta są chyba Panasonica. Yy, przy pełnym świeceniu potrafią wytrzymać tam chyba do około ośmiu godzin. Tutaj na pełnym trybie są tylko dwie godziny. Yy, ona później zaczyna migać. Yy, ta też około sześciu godzin, nie? Czyli te są na baterie dosyć ciężkie, są na głowę. Ta jest leciutka, lepszy ten rzep ma tutaj, tak się nie ześlizguje, więc i ładowana z U S B. Tak więc tak, jeżeli wchodzi, jeżeli chodzi o czołówki. A która Wam się najbardziej podoba?